Dzień dobry Państwu. To jest koncentrator przenośny. Wypożyczamy go Państwu razem ze stelażem oraz z przenośną torbą, w której będą znajdować się dwie ładowarki. Ładowarka do użytku domowego oraz ładowarka samochodowa. Wejście na ładowarkę znajduje się po lewej stronie koncentratora. Wkładamy wtyczkę i możemy go ładować. Sam koncentrator przenośny może działać bez ładowarki, ponieważ ma baterię wewnętrzną. Aby włączyć koncentrator, używamy tego przycisku Power. Musimy go przytrzymać i koncentrator się włącza. Aby zwiększyć przepływ tlenu, używamy przycisku plus. Aby go zmniejszyć, używamy minusa. Do koncentratora musimy podłączyć dren do podawania tlenu oraz maseczkę lub wąsy tlenowe. Wejście na tlen jest tutaj z prawej strony i takim zestawem możemy już podawać dziecku tlen. Aby wyłączyć koncentrator, używamy tego samego przycisku. Też musimy go przytrzymać. Jeśli w trakcie użytkowania koncentratora zaświeci się Państwu ikonka przy tej fali, to prosimy o kontakt z zespołem dyżurnym. Bardzo ważne jest, jeśli Państwo nie będą użytkować koncentratora na co dzień, aby raz w tygodniu rozładować go do końca oraz naładować do pełna. Jest to bardzo ważne, aby zwiększyć żywotność akumulatora, aby te sprzęty służyły nam po prostu jak najdłużej. Jeśli będą Państwo chcieli zwrócić koncentrator, bardzo prosimy o wyczyszczenie go wilgotną szmatką, również z ładowarkami i oddanie całego kompletu dla pielęgniarki, która u Państwa akurat będzie w domu. Dziękuję.